Cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym odcinku porozmawiamy sobie trochę więcej o pojęciach, współczynnikach, metrykach marketingowych, co to jest, które te pojęcia, współczynniki i metryki są ważne i które warto mierzyć. Myślę, że warto zacząć od tego, że tych metryk, współczynników, pojęć w marketingu jest całe mnóstwo, no bo zresztą sam zobacz. Wybierając opcję dostosowania kolumn, mamy dostęp do wszelkiego rodzaju współczynników, które Facebook nam pokazuje, które możemy mierzyć na Facebooku. Więc jak widzisz, tego jest naprawdę, naprawdę mnóstwo. W systemie reklamowym Google Ads sytuacja wygląda podobnie. Też jest bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych parametrów, które moglibyśmy wczytywać do reklamy. Natomiast my skupimy się na tych najistotniejszych. Myślę, że ze wszystkich wybrałem rzeczywiście te najistotniejsze, które będą Ci towarzyszyć w Twojej marketingowej przygodzie, w Twoich działaniach marketingowych i to są te współczynniki, które rzeczywiście będą Ci potrzebne do tego, żeby określać wyniki i efektywność kampanii reklamowych, ale pokażę Ci też, w jaki sposób samodzielnie ustalać, co jest ważne w Twojej kampanii, w Twojej indywidualnej sytuacji, jak układać te współczynniki, żeby po prostu ułatwić sobie pracę i optymalizację reklam. Pierwszym współczynnikiem, a w zasadzie pierwszymi dwoma współczynnikami jest współczynnik zasięgu i wyświetleń. I zasięg to jest liczba osób, które obejrzały naszą reklamę, a wyświetlenia to jest liczba, powiedzmy, obejrzeń tej reklamy, czyli na przykład gdy nasz zasięg wynosi 100, a wyświetleń jest 300, to uśredniając jedna osoba widziała 3 razy naszą reklamę. Kolejny współczynnik to jest współczynnik dotyczący kliknięć. Bardzo ważny parametr, który trzeba mierzyć. Natomiast tutaj jest też jedna mega, mega istotna rzecz, o której musisz wiedzieć, czyli różne systemy reklamowe na różny sposób definiują kliknięcia. I tutaj dla przykładu. I na samym Facebooku tych różnych kliknięć mamy co najmniej kilka, kilkanaście. Gdy przefiltrowałem możliwe kolumny, które mogę dodać, możliwe wskaźniki, które mogę dodać do moich kampanii, do moich reklam, Facebook pokazał mi 22 takie wskaźniki. No i na przykład mamy tutaj kliknięcia, wszystkie kliknięcia linku, unikatowe kliknięcia linku, kliknięcia wychodzące i jeszcze kilka innych parametrów związanych z kliknięciami. I ważne jest to, jak rozróżnić te parametry jeden od drugiego, żeby nam to się nie myliło i żebyśmy mierzyli odpowiednie aktywności, użytkowników, na których nam zależy. No i jak oglądasz nas na YouTubie, to możesz tutaj zwrócić uwagę, że gdy najeżdżam na konkretny parametr myszką, to pokazuje się takie okienko z krótkim, jedno, dwu, czasami trzyzdaniowym omówieniem konkretnego wskaźnika. Natomiast jest tutaj taka opcja ukryta pod niebieskim hasłem wyświetl więcej. Gdy na taką opcję Najadę i kliknę, to wyskakuje nam większe okienko z bardziej szczegółowym omówieniem. I tutaj dowiadujemy się, że wskaźnik kliknięcia wszystkie to jest liczba kliknięć reklam, czyli dowolne kliknięcie w naszą reklamę i tutaj Facebook też dość szczegółowo określa, co dokładnie mierzy i na przykład mierzy tutaj kliknięcie linku, czyli przejście, kliknięcie w linku i przejście na jakąś stronę internetową, ale na przykład też takie kliknięcia jak lubię to, albo kliknięcie w komentarz lub udostępnienie posta, kliknięcie, które powoduje wyświetlenie zdjęcia, czyli na przykład powiększenie tego zdjęcia. I zwróć uwagę, że na przykład ten parametr kliknięcia wszystkie to nie jest dobry parametr, jeśli chodzi o mierzenie skuteczności reklamy pod kątem tego, jak ta reklama działa, jeśli chodzi o odsyłanie użytkowników na stronę internetową. No bo przecież jeżeli chcemy, żeby jakiś użytkownik przeszedł na stronę internetową, no to nie potrzebujemy mierzyć takich aktywności jak reakcję na post albo kliknięcie w powiększenie zdjęcia, no bo to nie powoduje w żaden sposób przejścia na zewnętrzną witrynę, na naszą stronę internetową. Tak więc ważne jest to, żeby dobierać odpowiednie współczynniki do tego, co chcemy mierzyć. Mając już do dyspozycji wyświetlenia i kliknięcia, mamy kolejny współczynnik CTR, czyli Click Through Rate, czyli jest to stosunek jednego parametru do drugiego, czyli gdy mamy na przykład 100 wyświetleń, dwa kliknięcia, no to nasz CTR wynosi 2%. Określa, ile procentowo osób po obejrzeniu kliknęło w naszą reklamę. Przechodząc dalej, mamy pojęcie, które jest bezpośrednio związane z tym, żebyś kliknął w przycisk poniżej i zasubskrybował kanał, bo jest to call to action, czyli wezwanie do działania, czyli dokładnie to, co w tej chwili zrobiłem. Tak więc jeśli jeszcze nie kliknąłeś, to mam nadzieję, że właśnie zachęcony, zachęcona moim call to action to zrobisz, zasubskrybujesz nas, czy to na YouTubie, czy na Spotify lub w innej platformie, gdzie słuchasz tego nagrania. Natomiast CTA, Call to Action, jest to bardzo ważne pojęcie w dziedzinie marketingowej, o którym po prostu trzeba wiedzieć. No i będąc przy okazji CTA, mamy temat związany z konwersją, bo w momencie, kiedy ja wypowiadam do Ciebie to moje call to action, wzywam Cię do tego, żeby zasubskrybować ten kanał i Ty to robisz, to działanie, które zrobiłeś, to jest dla mnie konwersja, czyli jest to dla mnie ważna biznesowo czynność związana w pewnym sensie z naszym call to action. Do tego Cię chciałem zachęcić, to jest w tym wypadku nasza konwersja. Tak więc tutaj myślę, że warto o tym powiedzieć, chociaż systemy reklamowe raczej nie rozróżniają konwersji na konkretne kategorie, a przynajmniej nie w takim rozumieniu, o jakim chcę powiedzieć, bo tutaj możemy konwersję podzielić na dwie części. Na tak zwane mikrokonwersje i makrokonwersje. Mikro, czyli takie powiedzmy małe, trochę mniej ważne, ale wciąż ważne dodatkowe aktywności klienta na całej ścieżce zakupowej, na całym procesie.
Na przykład będzie to dodanie do koszyka, przejście do zamówienia w wypadku e-commerce, a na przykład w wypadku stron jakby biznesów usługowych może być to odwiedzenie zakładki kontakt albo sprawdzenie realizacji na stronie internetowej lub inne podobne aktywności. A makrokonwersja jest to już ta, powiedzmy, najważniejsza aktywność biznesowa, którą możemy tutaj zmierzyć, czyli w wypadku e-commerce na przykład dokonanie zakupu, a w wypadku biznesów usługowych na przykład wysłanie zapytania przez formularz kontaktowy. I będąc już przy konwersjach, skoro mówiliśmy też o CTR-ach, to warto powiedzieć o współczynniku konwersji, bo jest to wskaźnik, który też procentowo określa, ile kliknięć zmieniło się w realne konwersje. I mając ten współczynnik na poziomie na przykład 5%, oznacza, że 100 kliknięć zmieniło się w 5 konwersji. Tak więc to pozwala nam określić skuteczność naszych działań marketingowych. Kolejnym współczynnikiem jest współczynnik CPC, cost per click, czyli koszt za kliknięcie. I tu znowu gwiazdka. Zwróć uwagę, czy to dotyczy kosztu za kliknięcie, za na przykład unikatowe kliknięcie w unikatowy link, czy po prostu za kliknięcie, czy za jakiś inny parametr. Warto na to zwrócić uwagę, żebyśmy porównywali właściwe metryki do siebie. Ale generalnie jak widzimy ten skrót CP, coś tam, CPL, CPC, to są to właśnie jakieś koszty jednostkowe, cost per coś tam, tak jak mówiłem. I one odnoszą się do tych kosztów jednostkowych za wykonanie jakiejś aktywności przez użytkownika. Dalej będziemy mieli landing page i jest to strona lądowania, gdzie klient trafia po kliknięciu w naszą reklamę. Myślę, że tu też nie ma co jakby dalej się rozwodzić, po prostu strona lądowania. Tam odsyłamy naszego klienta. Natomiast kolejne dwa współczynniki są bardzo, bardzo ważne z perspektywy marketingowej. Pierwszy to jest lead. Lead to jest osoba, która spełnia dwa warunki jednocześnie. Po pierwsze, jest to osoba, z którą ja mogę się w jakiś sposób skontaktować. Mam do niej, nie wiem, maila, numer telefonu, napisała do mnie na Messengerze lub coś podobnego. I jednocześnie jest to osoba, która ma do nas jakąś sprawę, no, najczęściej sprawę biznesową, na przykład pisze do nas zapytanie odnośnie oferty współpracy albo dzwoni do nas z zapytaniem odnośnie przedstawienia jakiejś oferty, chce się umówić na spotkanie, czyli wykonała jakąś aktywność względem nas, mamy dane kontaktowe tej osoby i jednocześnie ma do nas jakąś sprawę, chciałaby poznać jakieś szczegóły dotyczące oferty. Natomiast ten lead może być kwalifikowany i niekwalifikowany. I właśnie ten lead kwalifikowany to jest drugie bardzo ważne pojęcie marketingowe, bo lead kwalifikowany oznacza, że jest to osoba, z którą my chcemy współpracować, czyli spełnia takie nasze warunki biznesowe, z takimi klientami chcemy współpracować. Czyli dla przykładu, jeśli nasza firma obsługuje tylko i wyłącznie firmy z jakiegoś powodu, nie mamy w ogóle klientów detalicznych, tylko i wyłącznie obsługujemy biznes, a zgłosi się do nas klient, który jest po prostu klientem detalicznym, to jest to lead niekwalifikowany, on nie spełnia naszych warunków. Jest to wciąż lead, ale on nie jest dla nas, nie będziemy współpracować z taką osobą. I tutaj bardzo ważne jest to, że jakby porównywanie tych obu współczynników jest dla nas istotne biznesowo, no bo gdy na przykład trafia do nas bardzo dużo leadów, ale mało z tych leadów staje się leadami kwalifikowanymi, oznacza to, że możemy gdzieś w reklamach docierać do niewłaściwej grupy odbiorców. Albo może gdzieś nasz przekaz reklamowy jest niewłaściwy i zahaczamy o tę grupę, której po prostu nie chcielibyśmy obsługiwać, nie chcielibyśmy z tą grupą współpracować. No a z kolei jeśli ten współczynnik jest wysoki, czyli dużo leadów, które się do nas zgłasza, to są też leady kwalifikowane, no to wiadomo, że reklama działa poprawnie i dalej już możemy aktywnie pracować z takim leadem nad współpracą. Idąc dalej, mamy pojęcie lead magnetu. I najprościej mówiąc, jest to jakaś bezpłatna próbka lub bezpłatny materiał, bezpłatny produkt, jakiś kurs, coś, co możemy za darmo udostępnić naszym odbiorcom. No może tak nie do końca za darmo, bo oczekujemy, że nasz odbiorca zostawi nam swoje dane kontaktowe, na przykład adres e-mail albo adres e-mail, numer telefonu, w zamian za otrzymanie tego rodzaju materiału z naszej strony. Tak więc no jest to też sposób na, jakby mówię o tych lead magnetach, bo jest to też sposób na to, żeby pozyskiwać leady i pozyskiwać kwalifikowane leady, bo na przykład tworząc lead magnet w dość na przykład jakiejś precyzyjnej branży, którą jest trudno stargetować, na przykład nie wiem, branży produkcyjnej, jak poprawić wydajność produkcji o ileś tam procent na podstawie jakichś przykładów, no to wiadomo, że taki przeciętny Kowalski, przeciętny użytkownik internetu nie będzie zainteresowany takim materiałem, więc nie skorzysta z tego lead magnetu, ale gdy ten lead magnet trafi na podatny grunt do odpowiednich odbiorców, to ci odbiorcy mogą być rzeczywiście zainteresowani i my dzięki temu jako firma mamy potem dużo leadów i dużą skuteczność tych leadów kwalifikowanych. Zanim przejdziemy sobie do przykładów, mam jeszcze dwa pojęcia, o których chcę powiedzieć. Po pierwsze jest to remarketing, czyli wielokrotne dotarcie z naszą reklamą do tych samych odbiorców. Na przykład użytkownik wchodzi na stronę internetową, czy to pod wpływem jakiejś reklamy, czy w jakiś inny sposób wchodzi na naszą stronę internetową i z niej wychodzi, a my chcemy do tego użytkownika ponownie dotrzeć z naszym przekazem reklamowym. No i właśnie te działania tutaj są już działaniami remarketingowymi. Ostatnim pojęciem jest pojęcie lejka marketingowego i to jest pojęcie dotyczące pewnego obrazu, który pokazuje całą ścieżkę, całą drogę, jaką pokonuje użytkownik od takiego pierwszego punktu styku z naszą marką od pierwszego obejrzenia na przykład naszej reklamy do momentu, w którym wykonał ileś tam kroków po drodze i do momentu, w którym dokonuje konwersji i staje się naszym klientem. I tak jak obiecałem na początku materiału, chcę pokazać Ci, w jaki sposób te konkretne metryki przełożyć do Twojej indywidualnej sytuacji, jak układać te metryki, aby łatwo, szybko, sprawnie sobie optymalizować działania reklamowe. Tak więc zobaczmy kilka przykładów, które przygotowałem. Pierwszy temat, który sobie omówimy, dotyczy reklam lead adsowych na Facebooku. I tak jak wspominałem o tym lejku marketingowym, warto sobie rozłożyć, jakie kroki po kolei klient musi wykonać, aby zostawić u nas ten kontakt, swoje dane kontaktowe właśnie w formie tego formularza. No i tutaj sprawa jest dość prosta, no bo po pierwsze klient musi naszą reklamę zobaczyć, więc będziemy mierzyć parametr dotyczący wyświetleń. Musi kliknąć w tę reklamę, ten formularz się tam musi otworzyć, no i wtedy klient zostawia taki formularz u nas i wysyła do nas. Tak więc wybieramy kolumny, dostosuj kolumny i zaraz sobie ułożymy cały taki proces, który będzie tutaj dla nas istotny. Tutaj mamy domyślne kolumny ustawione. Możesz je oczywiście usunąć, możesz je zostawić. To zależy od Twoich preferencji, tego czy potrzebujesz jeszcze jakichś dodatkowych informacji. Niektóre mogą być istotne, tak jak na przykład informacje budżetowe, aktualnie wydana kwota, tak więc tego typu informacje sugerowałbym raczej zostawić. To, co jest Ci zbędne, to, co uważasz za zbędne, możesz po prostu dalej usunąć. Ja dla porządku nic nie usunę i będę te kolumny, które mnie interesują, dodawał sobie na końcu pod wszystkimi kolumnami, żeby też pokazać Ci, jak wygląda cały ten proces, cała taka ścieżka klienta. Zaczynam od tego, żeby zasięg i wyświetlenia przenieść na sam dół. No i gdy użytkownik już zobaczy naszą reklamę, no to kolejnym krokiem jest to, żeby użytkownik w taką reklamę kliknął. Więc szukam parametru, który odpowiada kliknięciu w formularz kontaktowy. Ja wiem, że to jest parametr związany z kliknięciem linku. Jak tutaj kliknę wyświetl więcej, to w opcji sposób obliczania Facebook sam nam mówi, że to jest kliknięcie prowadzące do jakiegoś miejsca docelowego, które może znajdować się na Facebooku, na platformie Meta lub poza tą platformą. I przykładowe miejsca docelowe to jest na przykład formularz kontaktowy. Ale to też od razu podpowiem, jeśli robisz reklamy przynoszące na Messenger, no to też kliknięcie linku lub unikatowe kliknięcie linku to będzie parametr, który będziesz chciał bądź chciała mierzyć w swoich kampaniach. Tak więc ja skorzystam też z tej opcji unikatowe kliknięcie linku, ze względu na to, że Jeśli użytkownik kliknie dwa razy w link, to tak naprawdę jest to cały czas jeden użytkownik, więc ja chcę mierzyć te unikatowe kliknięcia linku. Jeśli ktoś dwa razy kliknie, zostawi dwa formularze, to jest to dla mnie wciąż ten sam jeden i ten sam klient. Więc wybieram tę opcję. Do tego chciałbym mierzyć koszt unikatowego kliknięcia linku. To jest ważny parametr dla mnie, ile będziemy płacić za te kliknięcia. Kolejnym krokiem klienta jest już to, co zrobi z naszym formularzem, czyli czy go wyśle, czy nie. I w kampaniach Lead Ads jest to po prostu opcja wyniki i koszt per wynik. I więc takie kolumny też sobie przeciągam tutaj na sam dół. I idąc od jakby pierwszego kroku, nasze parametry, jakie będziemy mierzyć, to jest ile użytkowników widzi naszą reklamę, ile mamy wyświetleń, ile użytkowników kliknęło w link, koszt za to kliknięcie, kliknęło w link, mam na myśli kliknęło i otworzyło formularz, koszt za to kliknięcie i ile użytkowników zostawiło swoje dane kontaktowe i ile za pojedynczego leada zapłaciliśmy. Wybieram opcję już zastosuj i zobaczmy, jak te kolumny nam się tutaj prezentują. I tak jak widzisz, te kolumny ułożyły nam się w taki schemat, który prowadzi użytkownika od momentu, w którym zobaczył, wyświetlił naszą reklamę, kliknął w tę reklamę, aż do momentu, w którym zostawił swoje dane kontaktowe i my pozyskaliśmy takiego leada. Drugi przykład dotyczy sklepu internetowego, tak więc przechodzimy do opcji kolumny, dostosuj kolumny i tak jak wcześniej będę dodawać parametry na samym końcu. Przenoszę tutaj zasięg, przenoszę wyświetlenia i co jest kolejnym krokiem? Kiedy użytkownik zobaczy naszą reklamę, no to powinien w tę reklamę kliknąć, a przynajmniej na tym nam zależy. I szukamy takiego parametru, który dotyczy kliknięcia, ale nie pierwszego lepszego kliknięcia, bo jeśli użytkownik kliknie w naszą reklamę i powiększy mu się zdjęcie, no to to nie jest to, co nas interesuje. Nas interesuje kliknięcie takie, które prowadzi gdzieś do jakieś miejsce zewnętrzne poza platformą Meta, poza Facebookiem, poza Instagramem. Tak więc taki parametr to jest kliknięcie wychodzące. Takie kliknięcie wychodzące zaznaczam. Interesuje mnie też opcja, która mi pokaże współczynnik tych kliknięć wychodzących, czyli jaki procent użytkowników klika w naszą reklamę także znajduje się poza Facebookiem, czyli przychodzi na sklep internetowy, i opcja koszt kliknięcia wychodzącego. OK. Czyli mamy już to, że użytkownik zobaczył reklamę, kliknął w tę reklamę i co dalej?
No dalej, jeśli wyświetlamy takiemu użytkownikowi produkt, no to zależy nam, żeby użytkownik dodał ten produkt do koszyka. Tak więc wybieramy opcję, filtrujemy sobie tutaj opcję dodania do koszyka i mamy taką naszą mikrokonwersję, dodanie do koszyka. Wybieramy opcję tutaj łącznie i koszt. I to są rzeczy, które też nas tutaj będą interesować. Gdy już użytkownik doda produkt do koszyka, no to kolejnym krokiem będzie przejście do zamówienia, czyli zainicjowanie finalizacji tego zakupu. Ponownie sobie filtruję taką opcję. Znowu wybieram opcję łącznie, opcję koszt. Natomiast gdy już użytkownik doda produkt do koszyka, przejdzie do kasy, no to pozostaje nam tylko mierzyć zakupy. I taki ostatni parametr będziemy mierzyć. Zakupy, tutaj wybieram opcję łącznie, wartość, koszt i zwrot, żebyśmy też od razu wiedzieli, jaki zwrot mamy z naszych reklam. Klikam zastosuj. No i w tym momencie mierzymy cały proces, całą ścieżkę od momentu wyświetlenia reklamy, kliknięcia, dodania produktu do koszyka, zainicjowania finalizacji zakupu, czego akurat w tym wypadku nie mierzymy, ale dodałem, bo chciałem, żebyś miał pełny obraz tych kolumn aż do momentu zakupu, wartości zakupów, kosztu, jaki płacimy za pojedynczy zakup i zwrotu z wydatków reklamowych. Dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że temat pojęć i metryk biznesowych, metryk marketingowych jest dla Ciebie trochę jaśniejszy. Jeśli są jakieś, które Twoim zdaniem, które pominąłem, a Twoim zdaniem powinny znaleźć się w takim zestawieniu, daj znać w komentarzu. Chętnie do tego się odniosę. Może będę musiał nagrać odcinek numer 2 na ten temat i trochę więcej jeszcze podrążyć. Jeśli materiał Ci się podobał, mam nadzieję, że tak, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a my widzimy się wkrótce.